Wiedzieliście o tym, że Stany Zjednoczone to już nie są sojusznikiem Polski? Tak. I brali udział w tych ćwiczeniach Rosji Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć. Y, Amerykanie, tak, dokładnie dwóch ich brało, tak. I ta pani wam wytłumaczy. Y, Ta pani jest jeszcze niezdiagnozowana, także nie denerwować się, słuchać.
Jest teraz jasne, że jest wrogiem Polski. Jest jasne, że jest sojusznikiem Putina, a nie Polski. I w razie zagrożenia, moim zdaniem, prędzej pomoże Rosji niż Polsce. I Polacy zaczynają to widzieć. To nie jest tak, że Polacy już to zobaczyli w pełnej krasie. To jest proces, ale zaczynają to widzieć. Amerykanie wzięli udział we wspólnych manewrach z Rosją i Białorusią, w manewrach Zapad. Wiecie o tym? Amerykańskie wojska razem z, z Rosjanami i Białorusinami ćwiczą scenariusz agresji na NATO i na Polskę. Żeby się nie okazało, że te amerykańskie wojska w Polsce są koniem trojańskich, trojańskim Rosji. Tak sobie pomyślałam, kiedy o tym usłyszałam.